Dzień dobry, witam. No cóż powiedzieć, e, pojechaliśmy dobre spotkanie, młodzież pojechała kapitalnie. E, szkoda tego upa- upadku Maksyma, bo e, no mam nadzieję, że nie będzie tam żadnych większych konsekwencji, bo to zupełnie niepotrzebne. E, cała drużyna pojechała dobrze i każdy zrobił punkty niezłe. <clears throat> Tomek zrobił ważne punkty, także no jesteśmy zadowoleni z tego, z tego wyniku, tym bardziej, że no od kilku lat, jak wiecie dobrze, e, gdzieś tutaj mecz zawsze Sparta z G K M miała bardzo na styku i mogło się wydarzyć wszystko. No dzisiaj się wydarzyło to, co się wydarzyło. Jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi z tego tytułu. Dziękujemy e, Grudziądzanom, bo, bo wysoko postawili poprzeczkę, trzeba powiedzieć, i, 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 i mając tutaj Krzysia Buczkowskiego i, i, i Artioma, który kapitalne zawody jechał, no było też w niektórych biegach ciężko się ścigać. No ale w końcu dwa punkty jadą do Wrocławia.
Nasi juniorzy znakomitą pracę zrobili. E, potrafili wybiega- wygrywać biegi seniorskie, więc e, jest to ogromna pomoc dla naszej drużyny. E, cała, cała ekipa punktowała fajnie i, i całkiem dobrze dobraliśmy te przełożenia. Szczerze mówiąc, po próbie toru <laughs> nie, nie, nie patrzyliśmy tak optymistycznie, co, co tu będzie się działo, ponieważ jest to bardzo trudny teren do jazdy, więc cóż, fajnie, że udało się od, od pierwszych biegów złapać te przełożenia i, i, i wygrać to spotkanie.
Dzień dobry. No jeżeli chodzi o moją drużynę, no to każdy, kto był na zawodach, to widział te dziury w składzie, jeżeli chodzi o Pieszczka czy o, o Konieckiego. Do tego dzisiaj bardzo słabo spisała się młodzież. No i uważam, że to jest ta przyczyna tej przegranej, bo jeżeli do trzynastego biegu Okoniewski fakt faktem robi w dwóch biegach, a Krystian dzisiaj mu nie wyszedł mecz, jeden punkt i Okoniewski jeden punkt, no to dwóch zawodników zrobiło dwa punkty, nie? Także to się tak ciężko, nie da się wygrać meczu. Po prostu oni muszą tak samo robić, punktować jak Łaguta, czy jak Krzysiu Budkowski, Budkowski, czy jak Lindbäck, a każdy widział, jak było. Po prostu wrocławianie uciekali w niektórych biegach ze startu. Jak nasi wygrali start, to wygraliśmy na pięć jeden, jak przegraliśmy start, to było ciężko to wyprzedzić, taki mamy tor.
No przede wszystkim gratulacje Sparty Wrocław, bo chłopaki jechali naprawdę, <laughs> starty wygrywali, nie wiedzieli, co z nimi można zrobić, bo zawsze wygrywali my tutaj starty. No a dzisiaj cóż, paru zawodników pojechał słabo i przez to przegrali mecz. No ale dzisiaj naprawdę było ciężko jechać, bo Sparta nie jest już Częstochowej, bo każdy z nich jedzie bardzo dobrze. No i cóż, cóż więcej powiedzieć. Ja dzisiaj jechałem dla Adama, on ma dzisiaj urodziny.